Cześć, Natalia Knap z tej strony. Jak ja słyszę komentarze Natalia, udało Ci się, to mnie krew zalewa. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mi się w życiu nic nie udaje. Ja te rzeczy osiągam, ja podejmuję <laughs> konkretne decyzje w swoim życiu, czasami o pewne rzeczy proszę wszechświat. I ja wiem, że to dostaję. To nie jest tak, że trafiło się ślepej kurze ziarno, tylko po pierwsze nie jestem ślepa, po drugie nie jestem kura, po trzecie doskonale wiem, co w swoim życiu kreuję. Nie dajcie sobie wmówić, że jeśli osiągacie sukces mniejszy czy większy, to wam się to udało. Nie, nic się nam nie udaje, my to robimy, dokonujemy wyborów, podejmujemy jakieś decyzje, rezygnujemy czasem z czegoś, czasem poświęcamy coś na rzecz czegoś, by móc wejść na jakiś szczyt. Więc jeśli ktoś w ten sposób komentuje wasze życie, to mu odpowiedzcie grzecznie i na spokojnie: nie, to nie jest kwestia tego, że mi się udało, ja doskonale wiem, o co poprosiłam i to dzisiaj w swoim życiu mam. Brońmy się przed taką interpretacją, że to jest szczęście, że to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że tobie się udało, że masz więcej szczęścia niż rozumu, bo przecież tego typu rzeczy się słyszy. A co jeśli masz i szczęście, i rozum? A co jeśli masz dokładnie i tego, i tego porówno? Bo doskonale wiesz, że za swoje szczęście musisz wziąć odpowiedzialność i ty tą odpowiedzialność wziąłeś, a cała reszta ludzi zamiast zobaczyć, ile cię to tak naprawdę kosztowało, woli wierzyć w to, że to jest tylko i wyłącznie szczęście. Bo gdyby zobaczyli, że to jest czasami ciężka praca, wyrzeczenia, decyzje, utraty ludzi, którzy nie powinni być koło ciebie, bo ci po prostu nie kibicują, to by zobaczyli, jak oni sami nie podejmują decyzji, nie rezygnują z różnych rzeczy, nie są gotowi poświęcić pewnych rzeczy, nie są gotowi zaangażować się, by móc w danej dziedzinie osiągnąć sukces. Nic nam się w życiu nie udaje. My to osiągamy. Cześć!